A co jest takie najważniejsze przy rozpoczęciu zmiany sylwetki i takiego zmienienia swojego stylu życia na, na ten zdrowy?
Mental, mental. Dzisiaj to znowu się od, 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 odwołam do filmów, które są aktualnie na czasie, czyli Conor McGregor, który mówi po swojej pierwszej przegranej walce, że był przekonany, że dziewięćdziesiąt procent to mental, a dziesięć procent to praca. Po tej pierwszej przegranej walce mówi: nie, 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 sto procent to mental, sto procent to postawa, sto procent to nastawienie.
Mhm. Czyli głowa.
My znajdziemy ludzi, którzy pojawią się w naszym życiu, żeby nam pomóc. Znajdziemy technologię, znajdziemy odpowiednich dietetyków, trenerów, ale finalnie, jeżeli nie jesteśmy w trybie y, poznania, tak jak małe dzieci są cały czas w trybie poznawania czegoś. Ja się śmieję, że cały czas jestem małym dzieckiem, dlatego że uwielbiam po prostu cały czas poznawać nowych ludzi, e, nowe możliwości i jaram się, że cały czas możemy coś nowego widzieć, a wiele osób się blokuje na to, co jest nowe.
Mhm. Mhm.
Chce być w tym, co już poznali. Skończyli studia, to będą pracować tylko w jednym zawodzie. No, to jest coś takiego, ale dlatego o tym mówię. Mental, postawa, czyli cały czas chęć edukacji, edukacji zdobywania nowych, nowych doświadczeń.